Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ja jestem Arek, a wy jesteście na kanale VanTrip. Dzisiaj dotarliśmy w naszej drodze na wschód do trójstyku granic. To jest trójstyk granic Polski, Rosji i Litwy. Jesteśmy teraz między miejscowościami. My się znajdujemy w tej chwili tutaj, Żytkiejmy, a Wiżajny. Fajne nazwy tych miejscowości. Taka ciekawostka, w tym rejonie są najdłuższe zimy w Polsce. Zima trwa 103 dni w roku. Możecie zobaczyć, jakie tutaj są rekordowe temperatury minusowe. Jest to miejsce nazwane polskim biegunem zimna. My teraz udajemy się na trójstyk, zaraz go sobie zlokalizujemy. Na miejscu tutaj macie bardzo fajny, wygodny, duży parking, na którym można stanąć. No i można tu się też przespać. Fajnie wszystko zadbane, śmietniki, toalety. Także spokojnie można sobie tu przyjechać. To jest taka baza trasy Green Velo. Bardzo fajnie to wszystko wygląda.
Witajcie, dzień dobry, witam Was z końca Polski. Jestem na granicy trójstyk granic, rzeka transgraniczna Czernica Wisztynka. Podróżowanie kamperem jest fantastyczne. Każdego dnia jest w mnie taka ekscytacja, gdzie dojedziemy, co zobaczymy, co się wydarzy, jakie przygody na nas czekają. To była najlepsza decyzja, jaką mogliśmy podjąć. Wybudować kampera i ruszyć przed siebie. W tym roku mamy zaplanowane, że jeździmy właśnie po Polsce. Wiadomo, sytuacja jest taka, a nie inna na świecie, więc to jest chyba najlepsza okazja do tego, aby zjechać Polskę wzdłuż i wszerz. A w sumie jak człowiek był młodszy, to dużo jeździł, ale teraz to wiadomo, już jest inna świadomość, inaczej postrzegamy świat. Tak czy inaczej, jeśli się zastanawiasz nad taką formą podróży, no to ja polecam.
I słuchajcie, podchodzimy do styku granic i z daleka widzimy zasieki. Nie wiem, czy damy radę tam podejść. Jest jakiś słupek, ale otoczony żółtymi barierkami.
No ciekaw jestem. Bo to jest generalnie granica też z Rosją, więc raczej wątpię, żeby pozwolili wejść na sam punkt graniczny. No i słuchajcie, do samego punktu niestety podejść nie można. Z jednej <laughs> strony zasieki, kamery w każdą stronę skierowane.
A może to sprawdzimy? Głośniki.
Ale o ile się nie mylę, to te zasieki są przy... Tu jest Litwa, a Rosja chyba tutaj.
Nie, zaraz zobaczymy, zaraz to rozkminimy.
Ale nie, my podejdziemy. Jest murek, płotek.
Granica państwa.
I tak oto wygląda styk trzech granic. Polski, Rosji i Litwy.
Litwa bardziej pod zasiekami, czy jak to się nazywa?
Rzeczpospolita Polska. Wisztyniec. Co tam napisali? Uwaga, granica państwowa Federacji Rosyjskiej. Przejście zabronione. Po polsku i litewsku. I po rosyjsku.
Po rosyjsku. Rosja matuszka, czy jak to się mówił? Matuszka Rosji?
No fajnie, że tu można sobie podejść i zobaczyć ten trójstyk.
Jarek, nie przekrocz granicy.
Na miejscu mamy też taką tablicę informacyjną. Trójstyk Wisztyniec. Trójstyk. A, jak fajnie pokazane. Na Rosji zakaz wchodzenia, filmowania. Na terytorium litewskie można sobie przejść i na polskim też można przejść. Czyli tutaj sobie możemy chodzić po tej stronie.
Po której?
Po tej. Tutaj wzdłuż tego se możemy chodzić, ale tutaj za płotek już tam nie możemy chodzić, bo tam już jest Rosja.
Tak? Uważaj, Jarek, na stopy.
No tak to wygląda. Ciekawe, ciekawe przeżycie w dzisiejszych czasach, nie? Że sobie tak nie można przejść przez granicę. Także jeden trójstyk granic mamy już zaliczony. Udajemy się teraz do naszego vantripka i lecimy dalej. Teraz już chyba będziemy się kierowali nie na wschód, tylko na południe, bo jesteśmy praktycznie przy wschodniej granicy. Może jeszcze sobie zajedziemy do miejscowości Wiżajny, ale to się okaże.
I don't care about the scene. I don't care about the location. All that matters not to me. That you wherever I go, baby. I just need you by my side. Yeah. That's until the day I die. Ever since you found me, we the only thing I see. Forever and a day, it's you and me. And they can't replicate this unity. No pressure, I can see them watching and they try to do better. But you one in a million, you ain't average. Girl, I promise I'ma have you living lavish. Take a trip, girl, we're about to vanish. 'Cause I'll go anywhere, anywhere. Just as long as you're with me. 'Cause girl, I know that you get me.
No i właśnie byliśmy w miejscowości Sejny, w których zauważyliśmy ciuchbudę, której oczywiście nie mogliśmy ominąć. I tam pani nam poleciła taką restaurację w miejscowości Zaruby. To jest dosłownie 5 km od Sejnów. Numerek 6. Dokładną lokalizację będziecie mieli w opisie. No i teraz właśnie idziemy zobaczyć, co pysznego dają tutaj do jedzenia. Mieliśmy zamiar odwiedzić restaurację litewską w Sejnach, ale wylądowaliśmy w Zarubach. I to jest właśnie fajne w podróżowaniu kamperem. Także idziemy obcykać, co tutaj mają do jedzenia. No to teraz powiedz, co przepysznego będziemy jedli w tej restauracji.
No i ty się czepiasz mnie, a teraz ty powiedziałeś jak przedszkolak.
Bo ja teraz powiedziałem z takim przedąsem.
A ja chciałam powiedzieć.
U sąsiadów jest straszna awantura.
Jesteśmy... Cicho, ja zaczynam, ty mi nie pytaj się mnie, jak idzie.
Dobra, jedzenie, jedzenie mamy zamówione. Usiedliśmy sobie przy stoliczku, teraz czekamy. I co będziemy pysznego jedli?
Jemy tak. Obiad jest na 4 osoby i zamówione zostały 3 chłodniki, placek po węgiersku, placki ziemniaczane oraz schabowy z ziemniaczkami i z surówką. Klasyk. Za wszystko zapłacone zostało 88 zł.
I zaraz zobaczymy, co nam przyniosą.
Dostaliśmy chłodnik z ziemniaczkami, z taką okrasą. Gęsty. Jak smak? Aruś?
Pyszny. Pychotka.
Pychotka?
Tak.
Placek po węgiersku. Z zestawem surówek. Jest jaki chrupiący.
Mięsko. Co, jak to tam mówią?
Nie.
I teraz moje a ty powiedziałeś, że placki ziemniaczane.
Pani powiedziała, że to są bliny, nie placki ziemniaczane, tylko bliny.
Ładnie przypieczone.
Ja będę miała większy, bo ja z jedno będę jadła, nie?
Nie,
I schabowy.
Schabowy.
Obiadek zjedzony. Wszystko było pyszne, pełne brzuszki. Idziemy leżakować teraz. Sik jest pojemny i mieszczą się 4 osoby w takim malutkim waniczku. Skakujesz? Mamy.
A kto mnie wepchnie po jedzonku? <laughs>
Proszę bardzo.
Zmieścimy się we czterech.
Mamy gości.
We czworo.
So I'll go anywhere. 'Cause I go. So I'll go anywhere. 'Cause I go. So I'll go anywhere. I don't even care about the way they're looking at us, 'cause I know they wish they had it and they know we doing damage to the game.
Meczet.
Czemu?
I przepiękna pani w kapelusiku jest opiekunem meczetu.
Tak, Bohoniki. Dobrze, siadamy. A pan siadaj blisko, czy gdzie i możesz nagrać, jak masz życzenie.
Siadamy.
Czy tak daleko też sięgnie?
Sięgnie.
Sięgnie. Dobrze, to panie, siadajcie. Siadajcie w lewo, czy w prawo, czy tu?
O, ale proszę.
Nie, tu. O, dobrze, macie bardzo pilnie słuchać, wszyscy.
Tak jest.
Bo będzie sprawdzian. Zobaczę, jak słuchaliście. I jest to świątynia muzułmańska, nazywa się... A, żeby pan wskazał. <laughs> Czy potem zerkniesz. Wszystkich mile i serdecznie witamy i spotykamy, skąd kto by nie przyjechał. Po kluczyk naprzeciwko trzeba się udać, jak tu ciszę poprzymykane. Ponocować też można, ale zawczasu. I teraz nie, póki jeszcze ciepło, aż zimą może. Bo tu zawsze czynne, tu zawsze otwarcie, udostępnione cały okrągły rok. Tu są jeszcze dwa cmentarze. Zabytkowy pod koniec wsi, na koniec i w lewo ładny, duży cmentarz. A teraz macie słuchać, bo będzie sprawdzian. I jest to Jest to świątynia muzułmańska, nazywa się meczet. Jest to zabytek klasy zerowej z XVIII wieku. Pieczę nad tym utrzymuje wojewódzki konserwator zabytków. Tu jesteśmy w części męskiej. Tu modlą się panowie, tu i tu panowie, tam panie. Muzułmanie są tu za przyczyną Jana Króla III Sobieskiego. Za ich bitewność, za ich waleczność tych naszych przodków, a byli oni uchodźcami ze Złotej Ordy. Nie szczędzili oni sił, zdrowia, ani też życia, komu służyli. Więc za te zasługi Rzeczpospolita nie miała im czym zapłacić żołdu, to nadzielono ich tu majątkami. Zezwolono żenić się z miejscowymi panieneczkami i musieli przyjąć po nich nazwiska. Ale islamu, swojej wiary za nic by nie oddali, ale nazwiska stracili. I dlatego do dziś mamy ładne polskie nazwiska kończące się na czki lub ski, takie jak Jasiński, Mucharski czy Jabłoński, Szabanowicz, Bogdanowicz, Szczęsnowicz. <clears throat> Potem właśnie wznosili swoje świątynie. Takich świątyń podobnych do tej wznieśli aż 19, ale jednak to był XVIII wiek. Z biegiem tylu lat, jak ustalono ostatnie granice z Białorusią, to tylko dwa meczety zostały w Polsce. Tu Bohoniki i Kruszyniany. Reszta wszystkie są za granicą, między Mińskiem a Wilnem położone. Wszystkie są dość podobne budowlą i co najważniejsze, że prawie wszystkie tam są czynne i funkcjonują. I jesteśmy muzułmanami litewskimi, tak zwani Lipkowie. Teraz jeszcze parę słów o religii. Szariat, czyli katechizm wyznawców religii muzułmańskiej. Religia muzułmańska nazywa się islam, co oznacza pokój lub podporządkowanie się woli Boga. Islam głosi, że nie ma Boga prócz jednego Boga, a Mahomet jest jego wysłannikiem. Islam uczy służyć Bogu, słuchać Jego przykazań, czynić dobro, unikać zła. Zwróćcie teraz uwagę na te obrazy, co wiszą dookoła ścian. One się <coughs> nazywają muhirami. Nie ma na nich żadnych wizerunków ludzkich, co by przedstawiały Boga. Są na nich tylko wersety z świętego Koranu, ładnie dekorowane roślinnością.
Święty Koran był objawiony prorokowi Mahometowi przez Archanioła Gabriela. Było to ciemną nocą na pustyni, a jedynym światłem i świadkiem tego zajścia był księżyc z gwiazdą i dlatego to jest symbol wiary. Te pacioreczki nazywają się taśpich, tak jak różaniec. A panie modlą się osobno, to tylko dlatego, aby nie rozpraszał jeden drugiego w czasie nabożeństwa. Tą podstawkę sprezentował kardynał Henryk Gulbinowicz z Wrocławia, z różanego drzewa z XVII wieku. W tej wsi nas jest 6 rodzin, a wszystkich wiernych w całej Polsce jest około 2000. Największe skupiska ma Białystok i miasta koło Białegostoku, jak Suchowola, Sokółka czy Dąbrowa. Jeszcze dość dużą parafię ma Gdańsk. Oni tam i meczet ładnie wybudowali, a nasz Białystok razem zaczął przybankrutował i stoi i niszczeje, co go podbudowali, tak zostawili.
Dojechaliśmy na kolejny nasz nocleg. I jestem zachwycona, jest tu przecudnie. I zaraz wszystko wam pokażemy. No spełniam swoje marzenia, jedno za drugim. Żyć nie umiem. Zobaczcie, jak pięknie wygląda nasz vantripek na tle tej zieleni. Drewno na ognisko, wiaty, stoliczki, śmietniki i zalew.
Wondering if thousands of miles away, the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee, I'm turning out the lights so I could dream. And when you smile through the screen, I wish you could be with me. So I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. Da-da-da. Oh, today I am time traveling.
And every time that you are closing your eyes, I will be beside you. And my heart will glide across the miles to fly right to you. 'Cause when I dive into the traffic, the echo of your voice is all I hear. I'm never tired of your laughing, so far, but ever so near. So I lay my head to rest when the sun is rising. I start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you and all the places you have been. So today I am time traveling. So today I am time traveling. So I lay my head to rest when the sun is rising.